Takim składem będzie grał?
Tak.
Słuchajcie, no takim składem zagra nam Kacper. Przedyktuj, bo słaba ostrość jest. Mów Łukaszku.
Ja też nie widzę.
Kto będzie?
Czekaj, słyszysz nas?
Halo, halo. O jest, no, pokaż.
No,
Dobra, już mówię. Na lewo Martial, który jest wbity. Na napastniku Musa.
Martial. Mhm.
Też mamy musę!
Później prawe skrzydło to jest Zaha w informie.
Mhm.
Środkowa pomoc to jest niesamowity w tej Fifie Kante. Na drugiej pomocy gra Lallana.
Aha.
Na defensywnej gra Wanyama, który ma 1,88 m.
Super.
Później obrona to jest Van Aanholt.
Aha.
Na środkowej obronie Bailey razem z Smallingiem i ten został wyboostowany do...
Czyli głównie w Premier League poszedłeś, Kacperek.
Tak jak my.
Tak, pewnie.
Słuchaj, my też idziemy w Premier League, bo wiesz, że mamy tą naszą przygodę z tym naszym Hunterem, nie?
To jest Smalling, Walker.
Na koniec
Ale też bym go nie brał, Huntera.
Wiem, też widziałem. A na bramce, moim zdaniem, ogólnie najlepszy bramkarz w tej grze, czyli Thibaut Courtois.
Courtois na bramce, ogólnie najlepszy w tej bramce.
Tu na bramce. Nie, nie.
Słuchaj, my w tym momencie cały czas jesteśmy, Kacperku, w trakcie montowania składu. Kochani widzowie, przypominam, że kroi się za kilka chwil fajny meczyk.
Patrz, ile on kosztuje.
Gutek z Kacprem będą grać w Fifie mecz friendly, ale nie do końca friendly.
50 tysięcy.
Mecz będzie towarzyski, kochani, spotka się Gutek z Kacprem swoimi składami.
A ogólnie ten.
Natomiast, kochani, z wielkiego serca Kacprowi jeszcze raz wielkie dzięki. Przelewa na nasze konto 20 tysięcy końców, robi zakupy z naszej szatni. Gutek te pieniążki teraz jakby pożytkuje na stworzenie składu, z którym za momencik rozegrają mecz. Żeby mecz miał jeszcze więcej pikanterii, kochani, dostaliśmy świetną propozycję, kochani, od Kacpra. W przypadku wygrania meczu mamy 50 tysięcy do przodu, w przypadku remisu mamy 20 tysięcy do przodu. No w przypadku, jeżeli przegramy, Gutek robi 100 pompek. <laughs> Nie, <laughs> żartuję, Kacperek nas słucha.
Co?
Kacperku, przywitaj się z widzami.
A dzień dobry.
Słuchajcie, jest tam z nami na Messengerze, jak widzicie, tam daliśmy telefon, bo tam dobrze Wi-Fi ściąga, dobrze słuchać głos. Natomiast Gutek cały czas na zakupach, Kacper, szykujemy nasz skład. Jeszcze chwileczkę i będziemy mogli część tego składu Wam zaprezentować. Natomiast dzisiaj gościnnie u nas na występach Łuki.
Ja też nie jestem bardzo wsteczny, ale to jest na razie chyba.
Łuki, przypominam, kochani, jest teraz przerwa między świętami a Sylwestrem, czyli wolne od szkoły, natomiast wolne od treningów. Wiele klubów ma przerwy świąteczne, natomiast jak gdyby my z tych przerw już tak nie do końca korzystamy, jeżeli chodzi o sport, dlatego że robiliśmy dzisiaj trening, byliśmy na sali, prawie 2 godziny zabawy z piłką, były sekwencje, były zwody, dryblingi, były gierki, koperty, naprawdę świetnie się
Łuki! A kogo wziąć? A ile masz końców? 15, prawie 15 tysięcy.
Ale
bawiliśmy, dobrze trenowali chłopcy, a teraz w nagrodę bawimy się w FIFA.
I co mówisz?
Łuki dzisiaj zostaje z nami na noc, kochani, także
kupujecie Bailey'ego?
No, kupiliśmy.
no Gutek cały czas...
No od razu dajcie mu wytyczne, żeby zostawał z tyłu, wiecie?
Ma wysoką pracowitość w ataku i średnią w obronie.
Okej.
Słuchajcie, no Kacper świetne wskazówki nam też tutaj przy okazji podrzuca.
Dzięki.
Kacper przekochany chłop, słuchajcie, sam sobie wrzucasz tutaj kukułcze jajko trochę do gniazdka, czyli wiesz, o co chodzi, dajesz nam informację, jak mamy cię ograć, dziękujemy ci bardzo, ale to świadczy tylko o tym, że to fajny i dobry chłopak, kochani, natomiast tak naprawdę my się po prostu świetnie bawimy, czy tu się uda wygrać, czy przegrać, czy zremisować.
Albo szczerze,
No.
Podsłuchuję, dlatego że oni co chwilę jeszcze, kochani, grają, oni co chwilkę grają, rozmawiają, robią różnego rodzaju ustalenia.
nie, ale dam bramka Thibaut Courtois na atak.
Serio?
Jak Gutku co mówi?
Thibaut Courtois na atak, a Musa na bramkę.
A on tak zrobi w swoim składzie. Słuchaj, powiedz Kacperku, skąd do nas rozmawiasz, skąd jesteś?
Gdzie to jestem z Kujawsko-Pomorskiego?
Z Kujawsko-Pomorskiego, czyli tam na północy Polski, czyli przez tamten teren przejeżdżaliśmy ostatnio. Wiesz, że Gutek we Władysławowie był w Cetniewie na zgrupowaniu, także niedaleko ciebie przejeżdżał autokarem.
To jest około Włocławka.
Tak, masz tam piękną okolicę, słuchaj, pozdrawiamy całą twoją okolicę, okolice Włocławka, Kujawsko-Pomorskie.
A gdzie on mieszka? Na Kujawsko-Pomorskie.
Natomiast powiedz jeszcze, jak dawno bawisz się w FIFA, od kiedy jesteś z FIFą?
Od FIFA 2011.
Czyli podobnie jak my, słuchaj, Gutek pierwszą FIFA miał 2011.
Tato, patrz, kto poszedł.
O, sprzedaliśmy, brawo.
Pierwsze nasze sprzedane.
Pierwsze nasze zakupy, widzieliście akurat widzowie, akurat pierwsze nasze transfery, udało się coś sprzedać. Natomiast słuchaj, myśmy też zaczynali, Kacper, 2011, bo Gutek jest z 2006 roku, czyli miał wtedy lat 5. Bawiliśmy się wtedy w FIFA, co prawda w PlayStation 2. No grafika i wszystko tam było takie mocno toporne, ale jak gdyby już bakcyla łapaliśmy. Natomiast jakoś nie poświęcaliśmy za wiele czasu, bo wiesz, że dla nas jednak realna piła ważna. Powiedz jeszcze nam, Kacperku, czy grasz gdzieś w piłkę nożną?
Wiem.
Masz klub tam swój? Czy jesteś pasjonatem?
Czy tam jakiś klub mam w tym, tam gdzie mieszkam.
Rozumiem. I chodzisz na treningi, coś tam pogrywasz, tak?
Tak.
Rozumiem. No to świetnie. No to trzymaj się tej drogi, bo to bardzo ważne.
Czeka na.
Wiesz, FIFA też jest fajna sprawa, słuchaj, dużo emocji, dużo fajnej zabawy, natomiast zawsze trzeba pamiętać o tym, że jednak prawdziwa, realna piła to podstawa.
Co?
Jakie zakupy idą, Gutek?
Powiem ci, że chyba kupuję Sterlinga.
Znaczy ja ci Sterlinga nie polecam, odradzam ci go kupywać.
Tak?
Naprawdę ci odradzam, u mnie grał fatalnie.
Okej, dzięki.
No dobra, czyli w takim razie, słuchajcie, Sterling nie trafia do nas, do składu za namową Kacpra. W każdym
Gdyby nie ty.
bądź razie, słuchajcie, przypominam nasi widzowie, że jesteśmy w trakcie montowania składu, także w tym secie jeszcze nie będzie meczyku,
Co?
Dam najgorszy skład, jest możliwy premier,
wielkiego meczyku z Kacprem.
Najgorszy skład, jaki jest możliwy Premier League.
Tak, Kacperku, a ja mam, czyli co jednak...
Nie będę grał tym, bo to by było za mocne po prostu, to by było bez sensu. Także zagram sobie taką drużynką.
A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, Kacper, z którego rocznika jesteś?
2-4.
Czyli 2 lata starszy od Gutka, 2-4. Dobry rocznik, czyli jesteś U13 teraz. W każdym bądź razie, słuchaj, to...
Tak. Znaczy ogólnie ten, no teraz ja...
Czyli grasz w młodzikach, gracie już jedenastkami na całych boiskach, czy jeszcze bramka na szesnastkach?
Znaczy teraz już zaczynamy grać na całych.
Na całe boisko. No to jest ten moment, kiedy 2004 zaczyna wchodzić już na całe boisko, słuchajcie, także już zaczyna się taka fajna,
Ostatnio z turnieju.
Czyli za 2 lata ja wchodzę?
profesjonalna piła. No ty troszkę szybciej chyba, Gutek, bo u nas idzie to trochę szybciej, wiesz, myśmy w tym roku jeszcze powinni turnieje grać, a już gramy bramki na szesnastkach, już gramy z rocznikiem 2-4, młodzikujemy, natomiast no,
No mniej więcej.
Czyli grałbym przeciwko Kacprowi.
nasze młodziki 2-4 już trampkarzują, także wiesz, w Lubinie jest zawsze tak, że młodsi już grają ze starszymi.
Dobra.
Czekaj, ostatni zakup robię.
Kupuję tą drużynkę. Coś czuję, że ona będzie grała po prostu fantastycznie.
Kto?
No moja drużyna, cała brązowi z Premier League, coś czuję, że oni będą fantastyczni.
Słuchajcie, no chciałbym powiedzieć, że Gutek właśnie ostatni zakup teraz robi.
No nie.
Nie udało się, a i zawinęli mu Bellerina. Słuchajcie, za chwileczkę widzowie zaprezentujemy wam nasz...
Irina?
No, Bellerina kupuję.
Ale jaką formację wziąłeś?
4, 3, 3, wariant czwarty.
Guteczku, odsłoń nam troszkę monitor, odsłoń troszkę monitor, bo my za moment wam już zaprezentujemy, słuchajcie, nasz skład.
A ty jaką masz?
Także jeszcze tylko tego Bellerina Gutek uzupełni i myślę, że będziemy chyba za chwileczkę wam pokazywać, jak wygląda nasz skład.
Tylko ogólnie ten. Ja mam nadzieję, że w FIFA nie rozłączy dzisiaj, w FIFA są straszne lagi.
I to w tej części, w następnej części już będzie mecz.
Ja mam nadzieję, że nie rozłączy.
U ciebie?
Słuchajcie, Bellerin widzę, że ma straszne wzięcie. Gutek nie może kupić. Co kupuje, to go od razu zmiata. Ty. Tak mocno Bellerina wciągają?
Bo to jest bardzo popularna karta.
No bardzo popularna karta. Widzę, że jest bardzo lubiany Kacper Bellerin.
Tak, no bo to jest po prostu bardzo szybki, no ja z nim zawsze miałem problemy. Nawet jeśli grałem na tych, jak FUT Champions wbiłem Silvera 1, czyli w tej lidze weekendowej, tyle razy grałem przeciwko Bellerinowi i mój
Rozumiem?
99 kontraktów Bellerin.
Ronaldo nawet nie mógł.
Słuchajcie, trafiliśmy Bellerina z 99 kontraktami, także ostatnia karta się dokonała. Kacperku, drżyj, kochany, robimy skład. Proszę, Gucio, teraz poukładaj chłopaków.
No właśnie ja teraz robię skład i się boję trochę grać z tymi brązowymi kartami.
Nie musisz grać brązu.
Nie musisz grać brązowymi. Kacperku, normalnie się baw, kochany, ty i tak na szale rzuciłeś tu, bracie, 50 koła.
Nie, żeby było, bo Tak, ja zaproponowałem, także ja będę chciał no jednak grać tymi słabszymi kartami.
Wiesz, ja ci powiem, Kacperku, dziękujemy za wyrównanie szans, dlatego że my mamy w tym momencie takie spore braki techniczne w pogrywaniu w 17, dlatego że tak naprawdę, jak wiesz, mamy ją od 2 dni.
No ale a ja już mam od samego Poznania też na...
Gutek raptem Hunterem zagrał 2 czy 3 mecze, ale powiem ci, że to bardzo dziwnie.
No właśnie wiem i dlatego właśnie chcę zagrać słabszą drużyną.
Powiem ci, że bardzo słabo to wyglądało. W niektórych meczach ten nasz Hunter to w ogóle jakieś noty po 6-0 dostawał. Nie mógł nic zrobić, ani nic podać. Wiesz, ja rozumiem, że on ma niski overall, tam 60 coś, prędkość wolno mi się wszystkiego uczy, ale mimo wszystko jakieś tam przyjęcie piłki czy podanie powinno być bardziej dokładne. I tak dopiero od kilku meczy się rozkręcił, strzelił jakieś 2 hat-tricki u nas na kanale, także zresztą będziesz to wszystko w naszej przygodzie oglądał, dlatego że rozumiem, że śledzisz naszą przygodę z Fifą.
Pewnie, no. Ostatnio, jeszcze przed tym jak rozmawiamy, to obejrzałem ten ostatni odcinek już.
Rozumiem. Właśnie dzisiaj, w ogóle dzisiaj musieliśmy puścić, słuchaj, odcinek numer 7, dlatego że jesteśmy w trakcie odcinków świątecznych, ale trochę za ostro kolędowałem i mi YouTube cały czas blokował film.
Ale ogólnie, jeśli tu chodzi o Huntera,
YouTube. Ja nie wykorzystywałem golców muzyki, kochani, do tworzenia naszego materiału, natomiast cały dzisiejszy dzień walczyłem, dlatego że cały czas pojawił się komunikat, że materiał jest Golec Orkiestra. Ja o tym wiem, ja o tym ciągle powtarzałem w filmie, natomiast musieliśmy wycinać po kawałku cały czas tą muzykę. W pewnym momencie moje gadanie straciło kompletnie sens,
Jestem gotowy.
ja tutaj tylko zmienię nazwę składu
no ale inaczej się nie dało. Słuchaj, Gutek, już masz skład?
i nazwę.
No.
Słuchajcie, prezentujemy skład. W takim razie
Czekaj. Poczekaj jeszcze chwilę.
Okej, to wy tam zaprezentujcie, a ja...
my prezentujemy teraz dla naszych widzów skład, a twój
Jednorazowo.
Problemy.
skład zaraz zaprezentujemy. Kacperku, twój skład zaprezentujemy za moment, jak wejdziesz nam już na czas meczowy, czyli w następnym odcinku, dobra? A teraz my prezentujemy, Guciu, swój skład.
Okej. No mogę nawet nie... Znaczy, nie wiem, czy w ogóle widzowie będą znali ten skład, bo to jest jakieś cieniasy z Premier League, ale...
Haha, słuchajcie, daje nam straszne fory Kacper, jest pewny swoich umiejętności. Kacper, super, trzeba mieć własne poczucie własnej wartości.
Nie jestem dobry w FIFA, ja od razu mówię, ja najlepszy nie jestem.
Słuchaj, ale jeżeli wyskakujesz nam, że będziesz grał z brązowymi przeciwko Bellarinowi i jego bandzie, no to taki szacuneczek, musisz trochę być pewny tych swoich umiejętności. Natomiast Guciu, czy możemy już pokazać nasz skład?
Czekaj, szukam obrony dla niego.
Jeszcze wytyczne chłopakom postawię.
Słuchajcie, no bo on tu jeszcze się ustawia.
Ej, poczekaj. A jak w to wytyczne?
Łuki, zaraz prezentujemy skład, dawaj piątkę.
A jak w to wytyczne wejść?
Musisz tu z nami być, menadżerze, pomóc wygrać, bo już za kilka minut mocny mecz. Guciu, możemy zobaczyć ten skład?
Poczekaj, nie słyszę go. Co zrobić?
Halo?
Bo nie możesz rozłączać stąd. O, tu jest jedyne miejsce, gdzie go dobrze słychać i nie ruszamy telefonu.
A, okej.
Natomiast zaprezentuj...
Ty mi każesz...
O, jest.
Dobra.
Nie, bo ja bym chciał, żebyś nam tylko zaprezentował skład, jaki masz ułożony.
Ja już, poczekaj, tylko on mi coś powie jedną rzecz. Za dużo?
Dobra, okej. Dobra.
No co, jak to wytyczne zrobić?
Dobra, wejdź w skład i kliknij Y.
Dobra, poczekaj. Weź skład i nacisnąć Y.
Słuchajcie, oni jeszcze mają techniczne informacje, także ja za chwileczkę wrócę, jak już będziemy mogli zaprezentować.
Y kliknij, no.
Słuchajcie, no mamy już skład, z którym Gutek będzie przeciwko Kacprowi startował w wielkim meczu, przypominam, meczu o 5K, o 50K.
No, co teraz? No.
Przedstaw swoją drużynę.
Na bramce jest Schmeichel, to znaczy Kacper Schmeichel.
Aha, czyli Schmeichela syn.
Lewa obrona jest Masuaku, środek obrony jest Bailey Sako, prawa obrona Bellerin, środek pomocy Henderson, Pereira i Lanzini, lewe skrzydło jest Bolasie, na ataku Musa i na drugim skrzydle Dyer.
Nawet.
Świetnie, czyli Premier League. Teraz jak możesz, Gutku, zejdź Łuki, bo w telewizor wchodzisz. Teraz jeszcze ławkę rezerwowy, Guti.
Ławkę, co tam ja nawet...
No to jak cokolwiek, ale jak jest.
Bruno, Mesa, Budemuiz, Sanabria,
Sanabria.
Czyli słuchajcie, no jakby gracze tak, aby na ławce się znaleźli.
Mane i
Myślę, że pójdą pod młotek za niedługo na handel. W każdym bądź razie, słuchajcie widzowie, mamy wielki skład, szykuje się wielki mecz. Kacperku,
Tak?
jak Gutek czytał skład, to trochę się przeraziłeś, czy tak sobie?
Znaczy, ogólnie Gutek zmontował dość obronę, bo Bailey razem z Sako nie dają sobie rady w tej Fifie.
<laughs> Rozumiem.
Ale Schmeichel jako tako broni, także
Czyli defensywa nie najgorsza. A słuchaj, a jak czarnoskóra nasza siła ognia, bo mamy samych czarnoskórych sprinterów mamy z przodu.
no nie najgorsze. Ją wziąłem, ale
Wszyscy mają bardzo mocne tempo, Bolasie i cała banda.
8, 9, 9, 3, 90.
znaczy, ogólnie jeśli chodzi o Bolasie, to on zawsze mi wychodził bardzo silno do podań prostopadłych, ale on nie wykorzystywał akcji i go sprzedałem.
Rozumiem. No to w takim razie widzowie, kochani moi, jeszcze raz, macie skład, macie Kacpra, Gutka, dzisiaj menadżerem całego przedstawienia, zamieszania nasz przyjaciel Łuki, przypominam, jest z nami od rana, także kochani widzowie, zapraszam na trzeci odcinek, w którym wielki mecz Gutek kontra Kacper. Zapraszamy!
Menedżer.
Kacper!